Dzień dobry. W ramach realizowanego przez Fundację TAURUS cyklu edukacyjnego Porozmawiajmy o prawie gościmy dzisiaj w studiu radcę prawnego Przemysława Kossakowskiego, specjalistę prawa pracy i ubezpieczeń społecznych.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie mecenasie, przy okazji naszego dzisiejszego spotkania chcemy omówić zagadnienie zatrudniania młodocianych. Proszę jednak na wstępie powiedzieć, kim właściwie jest pracownik młodociany?
Panie redaktorze, szanowni państwo. Pracownikiem młodocianym jest osoba, która ukończyła 15 lat, a nie ukończyła 18 lat. Pracownik młodociany może być zatrudniony na podstawie umowy w celu przygotowania zawodowego, a po skończeniu 16 lat na podstawie umowy o pracę, ale tylko przy wykonywaniu prac lekkich. W tym miejscu wyjaśnijmy, że praca lekka to taka, która nie stwarza zagrożenia dla życia, zdrowia i rozwoju psychofizycznego pracownika młodocianego, nie utrudnia młodocianemu wypełniania obowiązku szkolnego, nie należy do wykazu prac wzbronionych osobom młodocianym. Z kolei prace wzbronione młodocianym to prace, przy których występują czynniki szkodliwe dla zdrowia i niebezpieczne oraz prace szczególnie uciążliwe i zagrażające prawidłowemu rozwojowi psychicznemu. Są to prace np. związane z nadmiernym wysiłkiem fizycznym, wymuszoną pozycją ciała oraz zagrażające prawidłowemu rozwojowi psychicznemu. Nie wolno zatrudniać młodocianych przy pracach wzbronionych.
Panie mecenasie, czym w takim razie jest przygotowanie zawodowe?
Na podstawie umowy o pracę w celu przygotowania zawodowego można zatrudnić tylko tych młodocianych, którzy ukończyli co najmniej ośmioletnią szkołę podstawową i przedstawią świadectwo lekarskie stwierdzające, że dana praca nie zagraża ich zdrowiu. Osoba młodociana, nie mająca kwalifikacji zawodowych, może zostać zatrudniona jedynie w celu przygotowania zawodowego. Przygotowanie zawodowe pracownika młodocianego może prowadzić pod warunkiem posiadania kwalifikacji wymaganych od instruktorów praktycznej nauki zawodu pracodawca, osoba prowadząca zakład pracy w imieniu pracodawcy, osoba zatrudniona u pracodawcy.
Panie mecenasie, proszę przedstawić naszym słuchaczom zasady zawierania i rozwiązywania umów o pracę w celu przygotowania zawodowego.
Do zawierania i rozwiązywania z młodocianymi umów o pracę w celu przygotowania zawodowego mają zastosowanie przepisy dotyczące umów o pracę na czas nieokreślony. Pracodawca sporządza umowę o pracę w celu przygotowania zawodowego na piśmie, w której zobowiązany jest określić w szczególności rodzaj przygotowania zawodowego, nauka zawodu lub przyuczenie do wykonywania określonej pracy, czas trwania i miejsce odbywania przygotowania zawodowego, sposób dokształcania teoretycznego, wysokość wynagrodzenia.
Określenie w umowie o pracę w celu przygotowania zawodowego czasu trwania i miejsca odbywania przygotowania zawodowego nie oznacza, że dana umowa zawarta jest na czas określony. Co do zasady wyłączona jest możliwość zawierania z młodocianymi zatrudnionymi w celu przygotowania zawodowego innych rodzajów umów o pracę, to jest na okres próbny czy na czas określony. Umowę o pracę w celu przygotowania zawodowego podpisuje pracodawca z młodocianym. Jednak w przypadku, gdy rodzic lub opiekun prawny stwierdzi, że stosunek pracy sprzeciwia się dobru młodocianego, może on za zezwoleniem sądu opiekuńczego rozwiązać umowę. Niedopuszczalne jest zamieszczanie w omawianej umowie klauzul zobowiązujących młodocianych do przepracowania określonego okresu po ukończeniu przygotowania zawodowego i do zwrotu pracodawcy kosztów tego przygotowania w przypadku rozwiązania przez młodocianego umowy przed upływem tego okresu. Rozwiązanie za wypowiedzeniem umowy o pracę zawartej w celu przygotowania zawodowego przez pracodawcę dopuszczalne jest tylko w razie niewypełniania przez młodocianego obowiązków wynikających z umowy o pracę lub obowiązku dokształcania się, pomimo stosowania wobec niego środków wychowawczych, ogłoszenia upadłości lub likwidacji pracodawcy, reorganizacji zakładu pracy uniemożliwiającej kontynuowanie przygotowania zawodowego, stwierdzenia nieprzydatności młodocianego do pracy, w zakresie której odbywa przygotowanie zawodowe. Okres wypowiedzenia umowy o pracę w celu przygotowania zawodowego uzależniony jest od stażu młodocianego u pracodawcy, u którego odbywa on przygotowanie zawodowe. Stosuje się w tym wypadku ogólne zasady prawa pracy. Na zasadach ogólnych prawa pracy możliwe jest rozwiązanie umowy o pracę w celu przygotowania zawodowego bez zachowania okresu wypowiedzenia, jak i rozwiązanie tego rodzaju umowy za porozumieniem stron.
A co może pan mecenas powiedzieć na temat czasu pracy pracownika młodocianego?
Pracownik młodociany, który nie ukończył 16 lat, nie może pracować dłużej niż 6 godzin na dobę. Pracownik powyżej 16 roku życia nie może pracować dłużej niż 8 godzin na dobę. Do czasu pracy pracownika młodocianego wlicza się czas nauki w wymiarze wynikającym z obowiązującego programu zajęć szkolnych, bez względu na to, czy odbywa się ona w godzinach pracy. Młodocianego nie wolno zatrudniać w godzinach nadliczbowych oraz w porze nocnej, która przypada pomiędzy godzinami 22 a 6. Przerwa w pracy pracownika młodocianego obejmująca porę nocną powinna trwać nieprzerwanie nie mniej niż 14 godzin. Młodocianemu przysługuje również w każdym tygodniu prawo do co najmniej 48 godzin nieprzerwanego odpoczynku, który powinien obejmować niedzielę. Gdy chodzi o wymiar czasu pracy pracownika młodocianego przy pracach lekkich, to tygodniowy wymiar czasu pracy młodocianego w okresie odbywania zajęć szkolnych nie może przekraczać 12 godzin.
W dniu uczestnictwa w zajęciach szkolnych wymiar czasu pracy młodocianego nie może przekraczać 2 godzin. Czas pracy młodocianego w okresie ferii zimowych i letnich nie może przekraczać 7 godzin na dobę i 35 tygodniowo. Czas pracy młodocianego w wieku do 16 lat nie może przekraczać 6 godzin na dobę, a po ukończeniu 16 lat 8 godzin na dobę. Jeżeli dobowy wymiar czasu pracy młodocianego jest dłuższy niż 4,5 godziny, pracodawca jest obowiązany wprowadzić przerwę w pracy trwającą nieprzerwanie 30 minut, wliczaną do czasu pracy.
Na zakończenie proszę omówić kwestię urlopów pracownika młodocianego.
Młodociany nabywa prawo do urlopu w wymiarze 12 dni roboczych z upływem 6 miesięcy od rozpoczęcia pierwszej pracy. Po upływie roku pracy młodocianemu przysługuje prawo do urlopu w wymiarze 26 dni roboczych. Zatem młodociany pracownik w pierwszym roku pracy nabywa prawo do dwóch urlopów w łącznym wymiarze 38 dni. Wymiar każdego następnego urlopu wypoczynkowego wynosi 26 dni roboczych aż do roku, w którym młodociany kończy 18 lat. W roku kalendarzowym, w którym młodociany ukończy 18 lat, ma prawo do urlopu w wymiarze 20 dni roboczych, jeżeli prawo do urlopu uzyskał przed ukończeniem 18 lat. Młodocianemu uczęszczającemu do szkoły należy udzielić urlopu w okresie ferii szkolnych. Młodocianemu, który nabył prawo do urlopu w wymiarze 12 lub 26 dni roboczych, pracodawca może na jego wniosek udzielić zaliczkowo urlopu w okresie ferii. W celu skorzystania przez młodocianego z zaliczkowego urlopu konieczny jest wniosek o jego udzielenie i zgoda pracodawcy. W razie braku stosownego wniosku i lub zgody pracodawcy, pracownik jest zobowiązany świadczyć pracę. Młodociany ma możliwość skorzystania z urlopu bezpłatnego w okresie ferii. Co istotne, pracodawca jest obowiązany na wniosek pracownika młodocianego, ucznia szkoły dla pracujących, udzielić mu w okresie ferii szkolnych urlopu bezpłatnego w wymiarze nieprzekraczającym łącznie z urlopem wypoczynkowym 2 miesięcy. Okres tego urlopu wlicza się do okresu pracy, od którego zależą uprawnienia pracownicze.
Panie mecenasie, dziękuję za rozmowę i przekazaną wiedzę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.